W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i ogień miłości swojej w nich zapal. Ześlij Ducha swego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś pouczał serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Uświadom sobie obecność, wielkość i zarazem bliskość Boga. Oddaj się do Jego dyspozycji, wzbudź pragnienie poznania Jego woli. Poproś Niepokalaną, aby pomagała zrozumieć i przyjąć w życiu słowo, które Bóg dziś do Ciebie skieruje.
Bóg jest blisko Ciebie. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich oczekują Ciebie. Ty zaś dajesz im pokarm we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i wszystko, co żyje, nasycasz do woli. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy się Go boją. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą. Rozważaj poszczególne wersety psalmu. Przyjrzyj się zwrotkom, które mówią o tym, co Bóg czyni z miłości do ciebie.
Bóg jest blisko Ciebie. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich oczekują Ciebie. Ty zaś dajesz im pokarm we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i wszystko, co żyje, nasycasz do woli. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy się Go boją. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą.
Czy uświadamiasz sobie, że Bóg w ten sposób troszczy się o ciebie do tej pory? Czy masz świadomość, że gdy zbliżasz się do Niego, to On jeszcze bardziej zaczyna działać w twoim życiu i że to, o czym mówi psalm, będzie coraz bardziej widoczne dla ciebie i coraz bardziej będziesz doświadczał, jak blisko ciebie jest Bóg.
Bóg jest blisko Ciebie. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich oczekują Ciebie. Ty zaś dajesz im pokarm we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i wszystko, co żyje, nasycasz do woli. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy się Go boją. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą. Proś Boga, aby Twoja postawa wobec Niego była zawsze szczera, aby była w Tobie bojaźń Boża, żebyś mógł doświadczać coraz bardziej Jego miłości, dobroci i łaskawości.
Podziękuj Bogu za ten czas, za to spotkanie, za te słowa, które do Ciebie skierował. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.